Jakby, no, tak. Mua. Dzień dobry wszystkim, słuchajcie, to jest ten dzień. Czekałam chyba prawie miesiąc, aż dojdzie do mnie kupiona w dzień wielkiej premiery paletka NikkieTutorials, marki NikkieTutorials, czyli Nimya. Tak. Nikkie zaczęła od, w tej marce w ogóle, od pielęgnacji i wcześniej, jeśli chodzi o make-upowe rzeczy, wyszły błyszczyki, ale ja, nikt tego aż tak nie liczył. Wszyscy czekaliśmy na tę paletę, więc robimy ten test i zaczynamy! Całość przychodzi w takim ładnym, brandowanym e, pudełku. Zamówiłam sobie też krem, e, bo ma on bardzo dobre recenzje. Ten po prostu piękny, duży krem. Nie będziemy go teraz próbować, bo co to próbować w ogóle tą, wiecie, pielęgnację, ale jak ja go zawsze widziałam, jak on wygląda, to wow! Ale my testujemy paletę. A dzisiaj tak dobrałam pod to, wiecie, tutaj światło, tutaj to tło, tak pięknie, pięknie. A tutaj jest Nikkie w kartoniku. A my lecimy z tym. Paleta kosztowała pięćdziesiąt euro. Dołożyłam też właśnie dodatkowy produkt, bo od sześćdziesięciu była chyba wysyłka gratis, więc razem e, to było jakieś dwieście czterdzieści złotych za tą całość i to piękno. Uuu, mamy taki mocny metalik. Kolory tej marki są od zawsze bardzo wyraziste, czyli mamy taki głęboki niebiesko-granatowy i nasycony pomarańcz. I takie też, uhu, barwy są tutaj w środku. Nikkie mówiła, że pracowała nad nią bardzo długo, bo te formuły wszystkich tych cieni, no mają po prostu zwalać z nóg, więc ja bardzo chętnie ich zaraz podotykam i zobaczę, czy moje kapcie, jakby moje buty mi spadną, a dzisiaj mam kozaki, więc trzeba zrobić super wrażenie, żeby takie kozaki mi spadły, nie?
Right now.
Jakby, no, tak. Zrobimy dwa oczy, dwa makijaże, dzięki temu wykorzystamy więcej cieni. E, to po prostu sobie może przesłoczujmy je wszystkie na sam początek. Uuu, tutaj na lusterku jest tak, to jest piękne. To jest bardzo ładny detal, zobaczcie, o, o, teraz widać. Kiedy się patrzy w lusterko, no troszkę to przeszkadza, ale z drugiej strony jest fajnym takim charakterystycznym elementem, no bo powiedzmy sobie wprost, to jest basic kształt i rozmiar w ogóle jakby palety jak najbardziej nie wali klejem, co jest dużą zaletą na pewno, ale to jeśli chodzi, wiecie, o komfort, dyskomfort, no i można lusterko włożyć tak, żeby ona zajmowała mniej powierzchnia. Mniej powierzchni. Tutaj to wszystko takie było obkruszone, jakby ja jej wcześniej nie otwierałam, właśnie teraz przy was ten pierwszy reveal tutaj był, więc tutaj tak troszeczkę się obłupał ten tutaj level up. Lecimy ze swatchami. Ja bym oczywiście inaczej ustawiła te cienie, bo ja jestem taką osobą, która... Ja potrafiłam w niektórych paletach to robić, w Anastazji to już w ogóle. W Anastazji mam wra- miałam wrażenie, że cienie to były tak, dobra, Bierzemy wszystkie i sru. I jak wyjdzie, tak wyjdzie, układamy, żeby jak największy miszmasz był, żeby wydawało się jak najbardziej różnorodnie. A ja kocham, jak palety są ułożone tak, wiecie, idealnie, że przechodzą. Tak jak na przykład robi Andzia w Mexmo, nie? Jak Andzia układa, to ja jest, patrzę na to i ja tak, o, dziewczyno, to ja widzę wszystko w ogóle. Uwielbiam, jak są idealnie właśnie rozłożone, wiecie, od najjaśniejszego do najciemniejszego. E, tutaj tak bym powyjmowała, bo wtedy widać te małe różnice między cieniami, albo widać, że nie ma zbyt dużych różnic. Jeden, dwa, o, matowy jest tak wspaniały. mister and missus Tutorials to ulubiony cień Nikkie. Jest bardzo delikatny. Ja je w ogóle bardzo lekko dotykam. Te swatche są bardzo subtelne. To nie, nie, nie wiecie, nie, nie wpycham tych paluchów, żeby zrobić takie krechy, tylko po prostu robię bardzo, bardzo subtelne dotknięcia i są bardzo satynowe. Bardzo. Bardzo delikatne. Zobaczcie, te są, na, nawet nie mają takiego jakby krycia na samej dłoni, na samym takim delikatnym swatchu. Ale te metaliki, zwłaszcza ten mister and missus Tutorials jest cudowny, bo tutaj mamy przede wszystkim złoto, ale też troszeczkę takich e, szampańskich drobinek, różowych, może jest troszeczkę nawet fioletu i zieleni. Tam się tak strasznie dużo dzieje. Lecimy z kolejnymi. O Jezu, te maty są takie w dotyku cudowne. Wojtek, gdyby nie to, że musisz teraz tam trzymać kamerę, to ja bym ci dała do podotykania. O, jak wspaniałe! Tutaj to do podotykania. O, ten pomarańcz jest w ogóle intensywny. Niebiesko-fioletowy w ogóle żuczek tutaj mamy. Mm. I zobaczcie, myślałam, że ten będzie bardzo ciemnym cieniem, a jest on na przezroczystej bazie, ma tylko, wiecie, drobineczki. Dobra, level up, tutaj Royal Family. O! Jestem tak ciekawa tego granatu. Granaty są bardzo trudne. Jeśli chcecie sprawdzić, czy paleta jest, wiecie, dobra, to sprawdźcie niebieski albo granatowy, albo fioletowy. To są w ogóle zwykle najtrudniejsze formulacje. I nawet w najlepszych paletach potrafią te kolory odstawać bardzo mocno. Uuu, ten granat jest taki zimny, zimny, zimny. Wykorzystamy go na pewno. I ostatnie. Wow. Na pewno podoba mi się to, że te błyski są takie jakby skomplikowane. Wiecie, o co chodzi.
Tobie ten
My tu w Polsce mamy naszą w ogóle Hanię i Glam Shop i wiecie, nam nie spadają kapcie od tych błysków, bo my mamy swoje jeszcze ciekawsze. Bo to, co nam Hania z każdym rokiem w ogóle wymyśla w Glam Shopie w tych cieniach, to jest po prostu kosmos. Nikkie, here we go. Użyję bazy P. Louise, bo dokładnie takiej bazy Nikkie używa, zwłaszcza do tutorialu właśnie do, do tej palety. O, zafarbowało mi, granat mi zafarbował w ogóle mojego fakasa.
Ale jazda. Ciekawe, jak potem na oku będzie. E, wezmę tego łosośka takiego. To jest taki soft łosoś. <laughs> Nazywa się Swish Swish. I to jest taki mat, który chce... Zobaczcie, takim pędzlem w ogóle, którym robi się policzki. Chcę go rozprowadzić tak bardzo miękko po, po całym oku. Ostatnio zaczęłam takich w ogóle wielkich pędzli używać, bo one dają fajny efekt właśnie na większej powierzchni, kiedy chcemy taką subtelną chmureczkę. O Jezu, ślicz, yy, ślicznie wygląda. W ogóle wyobraźcie sobie, że ten taki subtelny, nie? Łososiek i po prostu pomalowane rzęsy. Albo kreseczkę jeszcze do tego, jeśli chodzi o coś e, takiego easy. Piękny w ogóle. Dla, dla jasnych karnacji to u, u, e, cudo. Ja bardzo lubię takie łososiowe i w paletach, które dla Was stworzyłam, które wiecie, miały mieć premierę e, cztery lata temu, nie? Które już prawie wyszły wtedy e, na rynek. E, był taki łososiek w ogóle, więc jest dla mnie must w ogóle przez te wszystkie lata. Dobra, biorę teraz mniejszy pędzel. E, on zafarbował mi od farbki, ale nie jest zielony, także spoko, spoko. E, złapię za ten brązowy, bo chcę użyć dużej ilości brązów, żeby bardzo mocno budować kolor i zobaczyć, jak one reagują, kiedy się je dokłada do siebie, bo to jest jakby największy challenge cieni. Zwłaszcza matowych, zwłaszcza w jednej palecie. I to jest najtrudniejsze w produkcji, bo zupełnie inaczej się e, e, formulację cieni robi. No bo wiecie, przechodziłam przez to wielokrotnie. Kiedy chcemy, żeby one ze sobą po prostu współgrały nie tylko kolorem, ale formulacją na tyle, żeby się do siebie przyklejały. I zwykle polega to na tym, że te formulacje muszą być inne. Czyli każdy cień matowy powinien mieć zmienioną formulację, żeby nie, jakby nie zmywał tego poprzedniego, nie wymywał go, tylko się przyklejał na niego. Ja myślę, żeby tu zrobić takie bardziej dramatyczne smoky kocie coś. Ten bardziej żółty, bananowy, taki bardzo ładny kolor w ogóle. Eee, bananowy dam tutaj w wewnętrznym, tak, kąciku oka i do brwi troszeczkę go tutaj zamiotę. No te, to jak teraz te cienie tu pracują, on, wiecie, one są jasne, więc jasne mają zawsze łatwiej, nie? To jest po prostu y, jakby serio bajka, nie? Y, I Nikkie fajnie w sumie to było ciekawe, jak na samym początku tego swojego filmu premierowego mówiła, że guys, jakby nie możecie się spodziewać, że wymyślę jakieś nowe kolory, bo wszystko już zostało stworzone. Tu chodzi właśnie o formulację. Tu chodzi o formulację, nie chodzi o stworzenie czegoś nowego w ogóle, tylko o formulację i o wsparcie marki twórczyni, którą się po prostu lubi i się wspiera. Zagłębię się w ten chłodniejszy tutaj kolor i z tej strony go położę, bardziej zagłębiając oko. Jestem bardzo ciekawa, bo po tym, co Nikkie mówiła, to powinny, że tak powiem, jak to się mówi u nas stare polskie przysłowie, same się blendować. Powiem wam, że jakby Jest super. Jest super. Ja cały czas mówię i to robię dla Was, nawet się, wiecie, nie, nie jestem w stanie się mocno skupić na tym malowaniu, no bo skupiam się bardziej jednak na mówieniu do Was i tutaj lecę ręką totalnie intuicyjnie. Ale widzicie wszystko, co tu się dzieje i jakby to się, to po prostu samo siada pięknie. Dobra, dużym pędzlem tutaj rozmyjemy. Dodam łosośka, żeby tutaj jeszcze to zakres tego koloru pociągnąć mocno, nawet tutaj na skroń. Super. Czy ja bym już jechała z tą kreską? Nie jechałabym jeszcze z tą kreską. Przyciemnię jeszcze mocniej to oko tym cieniem brązowym, bo teraz dużo nam to pokaże, kiedy taki ciemny właśnie kładę od razu tu. No i zobaczcie. Wow. Dobra, ja po prostu bym chciała, żeby teraz Nikkie po prostu wyszła. Wiecie z czym? Po prostu z taką paletą, gdzie byłaby po prostu pełna tęcza. Cześć, nara, dziękuję i po prostu poproszę. Dokładam tutaj e, bananowego na tę część powieki. Tą tutaj, <laughs> która została mi w sumie wolna, ta ruchoma część. I chcę na to matowe, e, tutaj takie dosyć ubogie cieniowanie na powiece dokleić trochę błysku. I te błyski będą miały trudniej, bo tutaj nie idą one bezpośrednio na bazę, tylko na zmatowioną powiekę, na której już jest matowy cień. No więc mają dzięki temu trudniej, tak. Zacznę od mister and missus Tutorials, bo jest boski. To, to jak delikatnie, jak jakby jak ślisko, tak masełkowo go czuć, jest naprawdę niesamowite. Dobra, wklepuję porcyjkę. Bardzo, bardzo małą, bo ja absolutnie, mimo że tu jeżdżę, to w ogóle nie przyciskam w ogóle tego cienia. Tylko tak dotykam jak po prostu jakiegoś yy, takiego maluszka jakiegoś, jak coś takiego delikatnego. Dobra, więc tutaj mamy ten cień. Teraz złapię za trochę ciemniejszy level up z takim, z taką czerwoną bardziej barwą. I jego dodam tutaj na końcówce oczka. I one powinny fajnie w siebie same przejść. I tak się wydarzyło. Złapię za granat i tym granatem będziemy robić kreskę.
W sumie złapię za lusterko palety. Będzie mi troszkę wygodniej. Idzie pierwsza kanapka. Tutaj bardzo mocno chciałabym sprawdzić, czy ten granat nie będzie... No właśnie, czy będzie on się dobrze nakładał, rozcierał, nie będzie dziurawić mi nic, bo niebieskie, jak wspomniałam, są naprawdę trudne. Czy nie będzie mocno szarzał. On w ogóle nie jest takim... Nie ma w nim takiego mocno nasyconego niebieskiego. E, on jest przygaszony zdecydowanie, ale jestem ciekawa, czy, czy nie będzie po prostu się, wiecie, e, jeszcze bardziej wypłowiały robił, kiedy nałożę go na te brązy, więc to na pewno musimy sprawdzić. Kreskę ciągnę tutaj od dolnej powieki, więc tak sobie powolutku buduję. Biorę po prostu jedno dotknięcie cienia i buduję. I czystym rozciągnę tą kreskę, żeby tak znikała. O. Jest! Jest naprawdę całkiem fajnie. Końcóweczką tutaj pędzla delikatnie rozmyję brzeg. Rozmazuję sobie resztki tego e, granatu tutaj na dole i zobaczcie, ładnie on się, że tak powiem, wy, wyciera, wy, wytrąca e, i nie szarzeje, czyli no, no to akurat e, bardzo dobrze z nim. Ale zobaczyłam teraz, że tu naprawdę dużo mi tych iskierek opadło. <laughs> I ja się z tym trochę nie godzę, bo wiecie, przyzwyczajona do Glam Shopu, który też jest... Glam Shopowe cienie są bardziej miękkie, miałkie, łatwiej je uszkodzić, łatwiej, łatwiej jest za dużo nałożyć na palec, na oko. Tutaj ten cień jest bardziej zbity, jest masełkowy. Będąc masełkowym nadal jest suchy. I pewnie z tego wynika właśnie ten osyp, opad, bo on tutaj jest i ja się go już stąd nie pozbędę, bo cokolwiek bym teraz robiła, to po prostu i tak te drobinki jakoś tam siądą w tą skórę. Widzicie? Poobracam się troszkę właśnie, żeby wam pokazać. Tutaj nie mam tego, nie? Więc no tutaj są te drobiny. Więc tutaj mały, mały minusik. Ok, zrobimy jeszcze kreskę w wewnętrznym kąciku oka, ale, ale, ale najpierw mam pomysł taki, żeby e, użyć tu, no weźmiemy ten bananowy i tym bananem ładnym tutaj przy, przyklepiemy wszystko. Jeśli chodzi o takie basic właśnie tutaj cienie, basic kolory, to one są pięknie dobrane. Pięknie. Naprawdę. To, to, to trzeba przyznać.
Tu już za dużo nałożyłam i zobaczcie, jak mi się posypał. Ale naprawdę miałam cały pędzel w tym granacie. Więc teraz jest trochę buba, więc chcę to naprawić i zobaczymy, jak się to będzie naprawiać. Okej, fajnie to wygląda. W ogóle też y, tutaj jest istotne w tym wszystkim i zawsze chcę to wspominać w ogóle, nie chcę o tym zapominać, że w wielu paletach, zwłaszcza które są pressed pigments, czyli takie jak to, y, część cieni musi być oznaczona, że nie nadają się do oczu. To wynika z różnych jakichś takich przepisów i to trochę takie jest dziwne, no bo hej, paleta cieni do oczu i nie można do oczu. Możliwe, że prawodawstwo po prostu nie nadąża z tym, jakie są technologie i jak pracujemy na składnikach, no ale to jest super ważne, więc chciałam Wam powiedzieć i to dotyczy tych cieni. Raz, dwa, trzy. Oczywiście wszystkich e, użyję do oczu. Chcę e, jeszcze tylko brr brr wziąć. Brr, brr. I tego <laughs> zimnego bry bry chcę dać tutaj na środeczek, żeby zrobił mi takie, taki świetlisty środek, który u góry będzie, wiecie, taki złoty, a na dole będzie właśnie taki bardziej niebieskawy, więc lecimy z nim tutaj. A. Uuu, śliczny, pięknie mi tu połączył to wszystko. Pięknie. Jestem bardzo zadowolona z tego wyboru, bo troszkę nie wiedziałam, e, czego się spodziewać. Cieszę się, że nie wyszedł mi na połączeniu skrajnych kolorów, czyli niebieskiego i tego beżowo-żółtego, e, taki szaro-brudny kolor, bo kiedy łączymy te przeciwstawne kolory, to bardzo często robi się takie błocko. Pewnie pamiętacie te eksperymenty łączenia barw, e, tych ze sobą korespondujących, ale też przeciwnych, wiecie, farbkami i tam kredkami w ogóle w przedszkolu, w szkole, no to wtedy wychodzi takie błocko. No to, to mogłoby być błocko, ale nie wyszło, więc jakby to jest, to jest bardzo dobre. No i tutaj widzicie, jak to wygląda. Za chwilę e, przykleję sobie rzęski, ale z tej strony chcę zrobić coś bardziej takiego mojego e, i chcę użyć oczywiście pomarańczu, bo ten pomarańczowy cień, jakby jak go zobaczyłam, to wiedziałam, że on musi pójść w ruch. Musi, po prostu musi. Więc biorę duży fluffy pędzel i wr, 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 i to, to jest ogień oznacza w ogóle w holenderskim. W ogóle pomarańczowy kolor jest bardzo ważny dla Holandii, bo Oranje to jest ta dynastia, bo oni mają w ogóle k- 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 królewską rodzinę, nie? Strzepnęłam trochę tego koloru, bo się bałam, że zaraz y, po prostu zrobię wielkie plamisko, a ja chcę go bardzo subtelnie tutaj dokładać w tym kąciku. Więc musicie wiedzieć, że nabrałam go, a potem y, mocno wytarłam, dosłownie wytarłam pędzel o ręczniczek, który tu mam do wycierania. Że dziesięć wątków teraz poruszyłam, ale wiecie, o co chodzi.
Tobie ten wie
Zaraz kontynuujemy o tej dynastii. Ja miałam tą przyjemność, um, ogromny w ogóle przywilej bycia w Niderlandach, e, dawnej Holandii, e, na wymianie uczniowskiej, słuchajcie, w liceum i to dla mnie było po prostu takie ważne przeżycie.
No, jedno z ważniejszych wtedy, wiecie, pozytywnych doświadczeń w moim życiu w ogóle nastoletnim i to było dla mnie niesamowite. I były wtedy mistrzostwa piłki nożnej, to był ten krótki, czy tam tej Europy w ogóle, bo mnie to tam w ogóle nie ten. A Holendrzy wtedy, to wiecie, tam dwadzieścia lat temu <laughs> byli, byli dobrzy bardzo w piłkę. No i były wtedy mecze. I to był mój jedyny taki, wiecie, pozytywny i bardzo aktywny spotkanie moje z piłką nożną. I pamiętam, jak przegrali z Francją. I po raz pierwszy widziałam też inny naród i jak ludzie innego narodu zachowują się podczas meczy. I ja byłam tak na zasadzie, zostawcie mnie tu. Zostawcie mnie tu. W ogóle możecie, możecie mi nic nie zostawić, ale mnie zostawcie tu, <laughs> okej? W ogóle. Bo to jak, jak pozytywnie w ogóle to wszystko w ogóle było. No nie, w ogóle nawet nie będę, nie będę mówić, bo to jest długa historia, bardzo dobra historia, pozytywna. Może powiedzmy sobie o tym pomarańczu, który jest tak zajebisty, że ja nie wiem, nie wiem co tu powiedzieć. On jest tak nasycony, ale jest też tak czysty, że ja w ogóle ma, mam zaszklone oczy. Z jednej strony o historii Holandii, a z drugiej strony jak patrzę, jak wygląda ten pomarańczowy. <laughs> Jest piękny. To, co tu widzicie, to po prostu cały czas sobie dotykam dookoła, rozcierając tym samym pędzlem, nie dokładając w ogóle. Nie dokładając w ogóle cienia. Jakby, jak Nimya wypuściłaby cienie, które byłyby takie, to ja miałabym już zero potrzeb. Po raz pierwszy teraz zanurzam się, robię trzy razy dab dab pomarańczowym i dab dab w ręczniczek. Jakbym miała po prostu full paletę cieni wszystkich kolorów, to ja mogłabym już nigdy nic. Bym wam powiedziała, że ja, ja już, ja się wypisuję z tego biznesu, jeśli chodzi o cienie, bo ja mam już wszystko. Bo ja nie wyobrażam sobie, żeby na przykład coś było, jakiś matowy cień byłby lepszy od tego cienia. Wiecie, tak po prostu pracowanie tym pomarańczem tutaj daje mi autentycznie takie, że ja mam ciarki radości w ogóle. Tutaj prze, prze, przeżywam to tak, że normalnie koniec. Sorry, jakby. <laughs> Muszę się uspokoić. Um, Disco Stick to jest um, bardzo piękny, taki żuczkowy, przezroczysty cień. Tutaj przypomnę niebiesko-zielony, ciężki do określenia, taki morski niebiesko-zielony. Nałożę go troszeczkę. <laughs> Wygląda na takiego zmrożonego. Pochylę głowę w dół, bo nie chcę opadu tego cienia. Bo jak wiemy, to jeśli chodzi o błyski, to Nimya jest dobra, ale mogłaby u naszej Hani mieć korepetycję. Ale maty jakby... Ja po prostu wstaję, wychodzę i to jakby... <laughs> To jest po prostu kosmos. Kosmos, tak? Pięknie to wygląda.
Nie mam, nie mam pytań. Tu dolna powieka. Znów pochylam głowę, wiecie, żeby tu na biureczko mi poleciało, a nie na policzek. Przyklejmy rzęsy. Okej, więc totalnie podtrzymuję to, co wcześniej mówiłam. Maty to jedna z cudowniejszych rzeczy, jakie w życiu dotykałam i którym, którymi pracowałam. Chcę więcej kolorów, chcę jak najwięcej, chcę po prostu matową paletę. I e, nie ma problemu w ogóle, jeśli chodzi o NikkieTutorials. Ja ją przyjmę w Polsce, ja ją zawiozę do Hani, to znaczy najpierw zadzwonię do Hani, czy Hania jest okej, żeby dać korepetycję właśnie z błysków. Także hu, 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 hu. Dla wszystkich osób, którzy wspierają Nikkie, to uważam, że te osoby będą bardzo zadowolone właśnie z takiej e, palety, gdzie tutaj ją widać na maksa, czuć ją na maksa i jest e, niesamowita, zwłaszcza jeśli szukacie po prostu takich ultimate beżów, brązów, e, które e, będą stanowiły bazę, której używacie często. Mua. Ja czekam po prostu na więcej, na więcej, na więcej, na więcej i cieszę się e, z, no, z tego, że naprawdę doświadczyłam czegoś nowego. Nikkie obiecała, że to będzie coś ultra i jest. Także cieszę się i tutaj sto procent spełniona obietnica. Dziękuję Wam! Tutaj macie inne testy. Wbijajcie, czego jeszcze nie widziałyście, widzieliście. Mua, buziaki i dajcie kciuka w górę pod filmem, wtedy zawsze wiem, że wspieracie. Dzięki!